Hej, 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 witam was przeserdecznie na kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj wraz z moimi widzami tak naprawdę zagramy sobie w chowanego. Oczywiście osoba, która szuka, ma 5 minut na odpoczynek, wtedy my możemy się schować. No i po tych 5 minutach osoba, która szuka, może wejść do domu i nas szukać. Lecimy! Okej, szukać poszła już tam Kawasaki, czyli Nikola. I Nikola już szuka, zaczęła już liczyć, więc lecimy się schować. Ja w ogóle już nie mam takiej samej taktyki jak w tamtym odcinku, gdzie właśnie się schowałam w pufie. Jak jeszcze nie widzieliście tamtego odcinka, to wpadajcie na tamten odcinek. No i po prostu musimy się gdzieś schować, bo ja już nie wiem w ogóle, gdzie możemy się schować, bo mój ostatni tamten ten był bardzo dobry. Wypalił mój plan i nie wiem, czy by się na przykład gdzieś tam nie położyć. Ej, mam pomysł, widzowie. Patrzcie. Robimy tak. Bierzemy... Musimy się zrobić na czarno. Czarną skórę zrobić. Czarną skórę musimy zrobić, jak coś. Czarną skórę. I zdjąć... Nie. I zdjąć rękawiczki, które mam na rękach. Kurde, nie da się ich zdjąć. No dobra, no czyli trudno. I lecimy na sam dół dwa razy do garażu. I tu w garażu bierzemy automotor. Musimy się w ogóle zmniejszyć do maksymalnego wzrostu. Do 0,5. I teraz tak, zrespić automotocykl. Już wam pokażę. Czekajcie, gdzie jest ten czerwony motocykl? Kiedyś taki był fajny. O, ten. No dobra, czyli musimy, widzowie, otworzyć w ogóle ten. To czekajcie, otwieramy to. Lecimy tu. Tu respimy motocykl. Proszę. Leżymy, czyli klikamy połóż się. Jak to nie wypali, to ja nie wiem, gdzie się schowam. Czekajcie, połóż się. Połóż się. I lecimy. O kurde, widać mi te rękawiczki, no ale kto będzie patrzył po motocyklu? Dobra, mam nadzieję, że nikt się nie skapnie. W ogóle trzeba zamknąć już teraz garaż. I siedzimy tu w ogóle cały czas. Mam nadzieję, że tego nie widać, że ktoś tutaj siedzi. Wiecie, no nie widać tak mocno, że ktoś tutaj siedzi, ale wiecie, no mogłoby to komuś uwagę przywrócić. Ja wiem, widzowie. Wiem, zdążymy się teraz w edytorze przebrać szybko. I przebierzemy się na halloweenowo.
Bo na Halloweenowo mam czarne te. Robimy sobie szybko czarną skórę. I teraz siadamy. O kurde, moje włosy, nie. To musimy moje włosy skasować, kurde. Trudno. Włosy. Co? I tu jest to, co mam na sobie. I skasować moje włosy, żebym była łysa. Dobra, wsiadam. <gasps> Widać mój dodatek halloweenowy! Nie, stop! Widać mi mój dodatek halloweenowy. Trzeba w ogóle te wszystkie rzeczy moje halloweenowe pozdejmować. Dobra. No i teraz nie widać. Teraz no kto by się skapnął, że ktoś tutaj siedzi. No dobra, Ala, ty nie szukasz, Nikola szuka. Wiem. Motocykl sam gada do siebie. Ej, w ogóle ja mam takie mocne kryjówki w tych odcinkach. I ja już jestem schowana. Ja też. Mam nadzieję, że mnie widzowie nawet nie nakryją, bo nawet gdyby oni mieli szukać, to oni by wtedy wiedzieli już, gdzie ja jestem, więc ja już bardziej nie mogę się odzywać. Nawet ci, którzy się chowają, też nie mogą wiedzieć, gdzie ja jestem, bo później jak oni zostaną złapani i będą pomagać innym szukać, no to wiecie, ej, czekajcie, bo coś się tam zapaliło, ja muszę zobaczyć kamerę. O nie, ja nie zobaczę kamer domowych teraz. O dupka. Dobra, ale widzimy przynajmniej, co się dzieje na pierwszym piętrze. Dobra, to była mega dobra kryjówka. Mi ogólnie mega sztos weszła. Dobra, Kawasaki już szuka. Zobaczymy, kiedy wejdzie do domu. Ja będę mieć dopiero problemy wtedy, jak ona zejdzie na dół. Bo wtedy ja już będę wiedzieć, że ona wiedziała, że ten motocykl tutaj nie stał. A też ta kryjówka, którą właśnie użyłam, jest też dość popularna, więc myślę, że moje widzowie na pewno ją znają, więc mogę być złapana też jako pierwsza, jeśli pojedzie na dół na początku, a nie na górę. Więc zapowiada się grubo. Dobra, weszła. O kurde, wchodzi. O kurde, weszła tu. O kurde, weszli tu. Napiszę, że mnie ma. Czekajcie, bo to jest mocny moment. O kurde. Chyba mnie znalazła. Co napisała?
Kurde, wiedziałam! Co? Tego motoru tu nie było. O Boże, był tu! Błagam, nie złapcie mnie, nie mogę się w tym momencie odzywać. Kurde! Dlaczego? No nie! Złapali mnie. No nie. Pomogę ci. No nie, pomogę ci. W ogóle już teraz zróbmy się tak normalnie. The Christmas time. Dobra, no. <laughs> Jezu, nie! Złapali mnie. Dobra, tu chyba nikogo nie ma. To lecimy do góry. Tu chyba też. Tu ktoś jest! Tu ktoś jest! Oliwka, widać twój napis. Niestety. Jest nawet dobry pomysł się schować w krzakach. Nikola, tu! Tu! Krzak! Nikola! Tu! Krzak! Krzak! Ślepka! Nie no, nie no, nie no. Tak bym powiedział do mojego wroga. Tu, Nikola! Dobra, wiecie co? Ale mam następną osobę, chodź! Tu się ktoś schował! Nikola! Chodź! Tu się ktoś schował! Mówiłam. Mówiłam, że ktoś się tu schował. Dobra, czekajcie, czy tu ktoś jest? Nie no, tu raczej nie. Wejdźmy, zobaczmy na górę może tego apartamentowca. Ktoś się na pewno schował w mojej pufie. Na stówę, widzowie, ktoś się schował w mojej pufie, więc też sprawdzimy to. W sumie my nie mamy jak to sprawdzić. Możemy kogoś napisać, że ktoś jest i wtedy po prostu jeśli tam ktoś będzie, to się odezwie, jeśli nie, to nie. No nie, chyba trochę za daleko to postawiłam. Kurde, dawaj, dawaj na górę, dawaj na górę. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Pomogę wam, pomogę wam, pomogę wam. Czy tu ktoś jest? Tu możemy siąść, więc tu nikogo nie ma. Tu nie ma, bo możemy siąść. Czyli tu już nikt nie siedzi po prostu.
Kurde, gdzie mogą być ludzie? Jezu, on brzuszki robi. <gasps> Są ludzie! Oni już chyba byli złapani. Tego motoru tu nie było, wiem o tym. <gasps> Czyżby ktoś tam był? Nie, no nie. Z widy mam. Czekajcie, bo trzeba cały dom przekwestionować. Tutaj... A to jest dobry pomysł. Dobra, nie wychodzę, żeby nikt nie widział. Następnym tym schowamy się w ogródku. To też jest dalej część domu, więc wiecie, no. Szukamy ludzi dalej. Tu nikogo w kominku nie ma, kurde. Jej, ognisko. No zapal się. Dobra, ognisko jest. Czy w środku tego nikogo tutaj nie ma już? Dobra, tu już nikogo nie ma. Spoko. Ej, tu by się można na czarno schować tak za tym. Ej, dobra, ja już mam tyle kryjówek w tym domu, że wiecie. Jak na czarno... Mam kryjówkę, mam kryjówkę. Po prostu wiecie co? Cali na czarno się przebierzemy jakoś i tu se wskoczymy, jakby nas nie będzie widać, rozumiecie? Chyba wszyscy. Wszyscy, czekajcie. No dobra, ale w ogóle nas maleje co jedną rundę. Już nas jest czwórka. Okej. Czekajcie. Zbiórka przed domem. Zbiórka przed domem! Dobra. Znowu dochodzenie. Kto będzie szukał? Widzimy się zaraz. Yo. Okej, już mamy osobę, która poszła już na respawn. Więc idziemy w ogóle już się chować. Chowamy się, czekajcie. Chowamy się. Chowamy się już. Jak coś już, nie ma pogaduszek. Ja w ogóle mam taki tajny ten. Dobra, okej. Ja w ogóle wiem. Wiem, gdzie się schować, widzowie. W pierwszej kolejności musimy się w ogóle przebrać i zrobić sobie czarną skórę. Przebieramy się tutaj Boże święty, na halloweenowo.
I równie z Halloweenem zdejmujemy sobie wszystkie dekoracje z mojego ciała, wiecie, typu to, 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 włosy też, to też. Makijaż też niestety musimy zdjąć. I jakiś czarny wybrać. Na przykład ten. Do tego czarna skóra to w ogóle nie będzie widać make-upu. I tak, brak spodni też trzeba na pewno ubrać jakiś. To znaczy, no wiecie, jakiś coś, co ma czarne spodnie, czego by nie było widać u mnie. Trzeba tu w ogóle napisać black. Black. I góra jest gitas majonez w ogóle. I idziemy tu. Jeszcze dekoracje musimy ściągnąć i będzie git. Czekajcie, jeszcze to trzeba ściągnąć. Perfekt. Skasuj napis. Dobra, jesteśmy w miarę schowani. Skasuj napis Niki Fenka Ali, bo to widać. Jak coś. Ej, dobra, to trzeba się mega przylepić do ściany, żeby nas nie było. <gasps> Połóż się! Ale wpadał na pomysł. Połóż się. Bo tutaj jest jakby bardziej... Wiecie co? Jakby tak nas bardziej nie będzie widać, jak tak się położy. Ej, dobra, nie widać nas. Jesteśmy safe. Da. Czarny kolor napisu. Super. O kurde, spadła, o kurde, spadłam. Kurde. Tu by mnie było widać, ale gdzie by mnie nie było widać akurat. Dobra, jesteśmy safe, nie widać nas. Ja jestem z Niki safe. Jesteśmy z moją fanką. Jesteśmy safe. Z Niki jesteśmy już safe. Już nas nikt nie znajdzie. Znaczy, wiecie, no nie powinien tak nas nikt znaleźć. Po tej rundzie nagrywamy odcinek z niespodzianek, więc no dwa odcinki jednego dnia schowanego plus odcinek z niespodzianek. No grubo dzisiaj będzie. Dobra. Zbanujesz mnie? Proszę, współlokatora. Czemu? Proszę, nie banuj, Ala!
A gramy we dwa w chowanego? Tu dzięki, okej. Ale przestańmy pisać, bo to jakby nas zdradza. O kurde, widać nas jak pali słońce. Dobra, ja chyba wiem, gdzie się trzeba schować. Idę w ogóle na motocykl na sam dół. Tu bym mogła stanąć? Fakt, tutaj też, ale wiecie... Nie wiem, czy na górze nie ma miejsca dobrego na schowanie się na czarno całej. Nie, no nie, nie będzie już takiego. Takiego look safe'u już nie będzie. Musimy tu wejść i już wsiąść na motor. O kurde. I trzeba się jeszcze zmniejszyć na maksa, kurde. Tu zmniejszyć się na sam maks. I widzicie, perfekt. Jesteśmy znowu w skuterze w tej samej lokalizacji. Mam nadzieję, że już nas nikt nie znajdzie. O, Niki zaczęła szukać. Nina znaczy. O matko, a ja w ostatniej chwili w ogóle doszłam tutaj. Jezus, jak ja się zestresowałam. Dobra. My tu, jakby, tam ktoś jest i widzę, że tam szukają, więc dobrze, że się tam nie schowałam. Lepiej, że się tu w skuterze, wiecie, schowałam. To ja jeszcze raz. Dobra, czekajcie. Ok, XD. Czekamy, aż mnie znajdą. Zobaczymy, widzowie, kiedy mnie znajdą. Aha, bo ja się miałam w ogrodzie schować, kurde. No trudno, trudno. Zostaniemy w skuterze już nie ma co biegać. W sumie i tak mamy niedaleko tutaj do tych drzwi, które są tutaj, tu. Bardziej, no tu. Co mamy mało w sumie do tych drzwi, ale jakby pozostaje tu, bo jeszcze tam będzie trzeba stylówkę zrobić i w ogóle, no wiecie to. Ja sobie w ogóle się przed chwilą położyłam. Sobie tak leżę i patrzę normalnie na ten czat i normalnie masakra. Jest takie śmieszne, jak oni, jak wiesz, no my gramy chowanego, nie? I głównie obchodzą nas wiadomości od nas, ale jeśli ja nie znam wszystkich osób, które z nami grają, jeśli ja przeczytam na przykład kogoś innego wiadomość, a myślałam, że to jest osoba, która z nami gra, to normalnie jest to takie śmieszne i takie niezrozumiałe. To ten złodziej! Ja stąd idę. Koniara! Kinia! Koniara, kinia! Aha, nie bawimy się. Co? No róbcie sobie jak chcecie. Nie! <laughs> Wygląda tak samo. Widzicie, jakby są dwie grupy. Jest RP i jest chowany. I się wszystko plącze.
Co? Czyżby oni już nową rundę robią? Nie no, nie no, chyba nie. Ja idę, szukam mamy, teraz ty, dobra, teraz ja. Kiedy zaczynamy? Co? Kiedy? Co? Czyżby ja o czymś nie wiem? Jeszcze ja! Jeszcze ja. Okej. Ona to zobaczy! Nie! Kurde, źle to napisałam. Kto szuka? Ej, nawet nie wie. O kurde, a się przestraszyłam, widzowie. Kto szuka stąd? Hej, w porządku. Ile będzie trwał ten odcinek? Jak my dopiero zaczynamy drugą rundę, widzowie, a ja nawet nie wiem, o co chodzi. Czy oni zaczęli już nową, czy co? Czy zapomnieli o mnie? Aha, Niki się schowała w choince. Nie no, widać cię. Ja się schowałam do motorka. Chyba wyszło z nami chowanego. Nina XD. Panuj się! Tak, panuj się! To dla mnie takie śmieszne te komentarze. W ogóle ile trwa już ten odcinek? Ja szukam. Nie XD. Ja szukam. Nie XD. Oki. Ja szukam. Nie XD. Ja szukam. Nie XD. <laughs> Jezu, ej, teraz mi się przypomniały czasy, jak uczyłam się pierwszych trendów jeszcze, jak zakładałam ten kanał na YouTubie i mój pierwszy filmik był z moją koleżanką. Ej, bo Niki nie szuka. Niki, szukaj, właśnie, Niki, szukaj, bo zaraz nie będziesz. Można się przebrać? Nie. Ok, to robimy cięcie. Bajo. Siemano widzowie, była przerwa dość długa, bo ja tutaj już siedzę około 25 minut od tego, jak zatrzymałam film. No i no właśnie coś się poplątało, bo widzowie zaczęli, jakby kilka osób odeszło, ta, która szukała, też poszła sobie. Czekajcie, ale możesz teraz niespodzianki? Tak, mogę. Tylko skończę film. Tylko zakończę Odycy. Dobra, i w ogóle poplątało się wszystko. Widzowie stwierdzili, że oni już nie będą. No i wiecie, było nas dużo, a zostało nas no 5 z dziewczyn. I w ogóle no masakra. Okazało się, że ktoś tam się źle schował, była jakaś kłótnia i w ogóle no grubo było. I jeszcze ta osoba, która miała szukać, nie szukała, tylko się przebierała. Tak jakby normalnie grała w RP w naszym domu, w sensie w tym moim, gdzie mieliśmy chowanego. I ta, która miała szukać, normalnie się przebierała i w ogóle nie szukała nic. No i my tam siedzieliśmy, siedzieliśmy, siedzieliśmy i wiecie, no jakby siedzieliśmy, siedzieliśmy i tak dalej. No i wyszło na to, że po prostu została gra odwołana, oni co chwilę robili nowe gry i w ogóle, no wiecie, takie tam. I Wicka mnie właśnie bierze na słówko. No i co? Ala, no słucham cię. No słucham. Co napisała? Co ona napisze? Odchodzę z YouTube'a. Nie no, miałam jakąś taką sytuację, że Wicka do mnie napisała: odejdź z YouTube'a już, bo ci grożę, ale to nie na tym kanale, spokojnie. Oznaczysz mnie na tytule? Ale jaki masz nick? Ale jaki nick? To będzie przygodowy chowany. Oznacz mnie w tytule, że nazwę mojego kanału. Ale jaki nick? Akrobacja 11, no spoko. Sypyky. Czekajcie. Sypyky, spoko. I nara, lecimy do domu. No i nie zapomnijcie o dawaniu łapek w górę, subikowania tego kanału i naciśnięciu dzwoneczek. Ja was bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego, trzymajcie się i cześć. A ja właśnie lecę nagrywać dla was następny odcinek z niespodzianek, więc bye!